Dzień dobry, szanowni państwo, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Jest ze mną Tomasz Grabarczyk, kłania się Michał Urbaniak. Ważny temat. Dzisiaj na tłoku tego posiedzenia Sejmu wielu tematów, które też tutaj się dzieją. Trzeba jednak zwrócić uwagę na to, co robi polski rząd i w kogo za chwilę znowu może uderzyć, bo może uderzyć w kolejną branżę, w kolejnych ludzi, którzy są przedsiębiorczy, a konkretnie mówię tutaj między innymi o logopedach, dietetykach czy gabinetach masażu, które za chwilę mogą wpaść w tryby biurokracji, formalizmu i tego, w czym właśnie rząd pisowski jest najlepszy, czyli w ograniczaniu Polakom ich możliwości zarobkowych. O co chodzi? Chodzi konkretnie o to, że rząd przyjął projekt ustawy o niektórych zawodach medycznych, który ma regulować aż 17 zawodów. Te właśnie rozwiązania, te propozycje, które proponuje rząd, oprotestowali już między innymi logopedzi. Pod jedną z petycji, która jest przez logopedów organizowana, gdzie podpisują się z apelem do rządu po to, by nie wprowadzać tej ustawy. No, na ten moment podpisało się prawie 80 tysięcy osób. To jest grupa ludzi, w którą realnie chce uderzyć rząd PiS. To jest grupa ludzi, która za chwilę może stracić swoją pracę bądź w bardzo trudnych warunkach ją wykonywać. A o co chodzi między innymi? Między innymi o to, że część logopedów czy innych zawodów medycznych straci swoje uprawnienia do wykonywania zawodów, że tym tytułem będą mogli posługiwać się tylko logopedzi na przykład, którzy są zatrudnieni w placówkach medycznych, jednak tylko wtedy, gdy dokonają wpisu do rejestru zawodów medycznych. Jakby to, że skończyli szkołę, już nie wystarczyło. Jakby to, że szkolili się, kształcili się przez lata, nie było wystarczające do tego, żeby mogli wykonywać swoją praktykę. Czyli logopedzi też, ci, którzy pracują w szkołach, w żłobkach, w przedszkolach, w poradniach, nie będą mogli posługiwać się swoim tytułem logopedy. Do tego chce sprowadzić rząd PiS, że ludzie, którzy kształcili się przez lata, będą mieli problem. A jeśli ktoś będzie chciał prowadzić dalej swoją praktykę. Sam dzisiaj rozmawiałem z przedstawicielami jednej z takich poradni logopedycznych, którzy mówią wprost, no być może przejdziemy przez ten gąszcz przepisów, być może doprowadzimy nasz zakład do takich standardów, jakie są niezbędne w, nie wiem, u dentysty na przykład, ale to się będzie wiązało z realnymi kosztami. I kto te koszty realnie poniesie? Kto za to ostatecznie zapłaci? Rodzice, na przykład dzieci, które muszą korzystać z usług logopedy. Jeśli ktoś ma wadę wymowy, to chodzi do logopedy.
Próbuje ją naprawić i tam <laughs> będzie musiał po prostu płacić więcej. Czyli jest to uderzenie de facto także w polskie rodziny. My jako Konfederacja mówimy jasno i wprost, że trzeba upraszczać i ułatwiać ludziom to, by działali na rynku, by też udostępniali swoje usługi, by mogli zarabiać na swoje życie, na swoje rodziny, a nie znowu doprowadzać do tego, do czego chce doprowadzić rząd PiSu, czyli do kolejnej turboregulacji kolejnego zawodu, bo ktoś w ministerstwie czy w rządzie tak sobie wymyślił, bo ktoś na nich nacisnął. No bo to się będzie wiązało z likwidacją właśnie na przykład gabinetów logopedycznych, tych, które już dzisiaj istnieją, bądź właśnie z podniesieniem radykalnie kosztów ich działania. A co jest jeszcze istotne? Będą dodatkowe formalności, na przykład grupy tych zawodów, jeśli ktoś przez 5 lat nie będzie wykonywał zawodu, będzie chciał do niego wrócić z różnych przyczyn, to będzie musiał od nowa przechodzić de facto całą ścieżkę, ponieważ wygasną mu uprawnienia. Tak, do takich absurdów dzisiaj chce doprowadzić rząd PiSu. To jest rzecz, na którą Konfederacja się nie zgadza i konsekwentnie będziemy stali w obronie Polaków przed absurdalnymi pomysłami tego rządu i kolejnych. Dziękuję, Tomasz Grabarczyk.
Szanowni Państwo, utrudnianie życia i niszczenie kolejnych branż stało się swego rodzaju rozrywką dla tego rządu. Ustawa o niektórych zawodach medycznych spowoduje, że takie zawody jak logopeda, masażysta, dietetyk, technik dentystyczny czy pediatra nie będą mogły już prowadzić praktyki indywidualnej, a co za tym idzie, nie będą mogły prowadzić swojej działalności gospodarczej na takich zasadach, jak to robiły dotychczas. Zostaną za to zmuszone do założenia podmiotu leczniczego, takiego jakim są przychodnie czy szpitale. I co się z tym wiąże? Umywalki w gabinetach, procedury gospodarowania odpadami medycznymi, korzystanie wyłącznie z atestowanych wyrobów medycznych, prowadzenie przerośniętej dokumentacji medycznej, dodatkowa obsługa prawna, księgowa i administracyjna. To wszystko będzie czymś, do czego będą musieli sprostać dzisiaj logopedzi czy masażyści i w efekcie okaże się, że łatwiej będzie założyć praktykę lekarską niż gabinet logopedyczny. Przecież to jest absurd. I ja mam teraz pytanie do tego rządu. Co wam ci biedni logopedzi zrobili? Niszczycie kolejną branżę poprzez nadmiarową biurokrację i masę przepisów. Co wam robią ciężko pracujący ludzie w tym kraju, że musicie im niszczyć życie? Nawet nie trafia do was fakt, że przeciwko takim przepisom są naukowcy i eksperci, którzy podpisali pismo Ogólnopolskiego Porozumienia Środowisk Akademickich. Naukowcy z różnych uczelni w tej sprawie się wypowiedzieli i ten pomysł skrytykowali. I nie trafia również do was to, że największym klientem który korzysta z usług logopedycznych w tym kraju, to są dzieci. Te pomysły, które wy tutaj serwujecie, doprowadzą do podwyższenia kosztów tych usług i do zmniejszenia ich dostępności, czyli uderzacie w najmłodszych Polaków po raz kolejny zresztą. Konfederacja od lat powtarza: tak dla swobody działalności gospodarczej dla wszystkich specjalistów. Tak dla zmniejszenia biurokracji w prowadzeniu takich działalności gospodarczych i tak dla swobodnego dostępu do usług medycznych, zwłaszcza dla dzieci. To, co dzisiaj chce zrobić rząd PiS logopedom, masażystom, pediatrom, dietetykom, to jest lockdown 2.0 i nie ma na to naszej zgody. Nie dla niszczenia polskich przedsiębiorców, nie dla niszczenia polskiej gospodarki. Konfederacja będzie stała w obronie logopedów.
Dziękujemy. Czy są pytania?
Jeśli nie ma, wszystko jasne.
Nie ma. To dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy też na nasze media społecznościowe, na przykład na YouTube Konfederacji.
Do widzenia.